Co mogę dziś zrobić, żeby poprawić świat? Od tego właśnie pytania zaczynał dzień Benjamin Franklin, czyli znany historyczny amerykański polityk, uczony oraz filozof. W internecie znalazłam kilka różnych dziwnych, porannych rutyn znanych miliarderów, osób wysoko postawionych i bogatych. Przetestujemy je i sprawdzimy, czy faktycznie poczujemy się po nich bardziej zdeterminowani, silniejsi i gotowi do działania. Oczywiście każdą z nich ocenimy sobie w skali od 1 do 10. Wy oceniajcie razem ze mną. Jeżeli w przyszłości chcielibyście zostać miliarderami, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, a my przechodzimy do pierwszej rutyny. Timothy Ferriss, amerykański przedsiębiorca, autor poradników oraz inwestor, codziennie zaczyna dzień od herbaty z masłem i solą. Herbata maślana prawdopodobnie pochodzi z regionu Himalajów, położonego między Wielkim Tybetem a subkontynentem indyjskim. Picie herbaty maślanej jest stałym elementem życia Tybetańczyków. Tybetańczyk przed pracą zazwyczaj wypija kilka pełnych misek tego napoju i zawsze podaje go gościom, ponieważ głównym składnikiem jest masło. Herbata maślana dostarcza mnóstwo energii kalorycznej i jest idealna przed długim wysiłkiem fizycznym. Masło może również pomóc w zapobieganiu spierzchniętym ustom. No to jedziemy z tematem. Zalewamy naszą herbę. Szczerze wolałabym ją wypić z cukrem i z miodem niż z solą i z masłem. No ale jak testujemy, to testujemy. Herbata nam się już zaparzyła. To teraz musimy dorzucić tam masełko. Ja pamiętam, jak byłam na diecie keto, to codziennie rano piłam kawę z masłem i ona była nawet znośna i dało się to pić. Jestem ciekawa, jak będzie z herbatą. Zrobimy sobie gdzieś taki kawałek. Wrzucimy i niech to się nam rozpuszcza. Ua, <laughs> ale to będzie tłuste. Wygląda to ohydnie, jeśli mam być szczera. Te masło się nawet nie rozpuszcza, tylko robią się takie grudy. Mam nadzieję, że to da mi energię na cały dzień. Dosypmy soli. Szczerze, jakbym miała zaczynać dzień od tego, to wolałabym w ogóle nie zaczynać. Zrobię z ciebie miliardera dzisiaj.
Oby, oby. Co to jest?
To jest tybetańska maślana herbata z masłem i solą.
Okej. Ja wiem, że pije się herbatę z masłem. Bawarka, tak? Nie, z mlekiem.
Z mlekiem, ale nie z masłem.
Aha, z masłem. Ile to jest dałaś? Sól jest? O co tu chodzi?
O fuck!
Za dużo soli pewnie dałaś.
Ej,
To jest solone, potem się żyga, szachu.
ale faktycznie może pomóc na spierzchnięte usta, bo zobacz, jakie mieciutkie od razu.
Ta.
Ale jest ohydna.
Śmierdzi.
Śmierdzi i nie smakuje w ogóle. Przecież to są tortury!
Nie.
Czujesz się jakiś taki ten
1 na 10. Głupota. Albo zrób po prostu z mniejszą ilością soli.
Nie mogę! Czaku, chcesz spróbować?
Nie, ja dziękuję.
No proszę, spróbuj.
Nie.
1 na 10.
Tego nie da się ocenić.
No.
Fu.
Sami spróbujcie.
John Lennon, brytyjski muzyk, wokalista i założyciel zespołu The Beatles, wchodził do kosza na pranie, żeby się zrelaksować i żeby znaleźć miejsce na krótki odpoczynek i relaks w spokoju. Był to jeden z jego ekscentrycznych nawyków. Kosz na pranie dawał mu poczucie intymności i ucieczki od zgiełku otoczenia. W taki sposób mógł odpocząć i oderwać się od codziennych obowiązków i presji życia publicznego. To była jedna z wielu dziwacznych zachowań Johna Lennona, który był znany z niekonwencjonalnego podejścia do wielu aspektów swojego życia.
Dobra, skakuj. Okej, jeden. Drugi. Jest! Czujesz się jak więzień Azkabanu?
Czuję się bardzo zrelaksowana i wyciszona.
Dobra, to na ile czaku ją zostawiamy?
No z 20 minut.
No, musisz trochę posiedzieć, tak? Pogasimy światła.
I medytuj.
Nie no, przecież ja tutaj zwariuję z klaustrofobii.
Nie, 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 nie. Minutnik.
Co? Nie, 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 nie.
10 minut start!
Krystian, zdejmij to ze mnie.
10 minut start.
Poczekaj, nie, mi wystarczy, już się zrelaksowałam. Już jest git.
Justyna! Justyna, czekaj, czaku, jeszcze ją trzeba coś czymś owinąć, poczekaj.
Krystian! <laughs> Nie!
Szukaj czegoś!
Poświęcę się. Jak mam zostać miliarderem?
Kto nie chciałby zostać miliarderem, zakładając kosz na pranie na głowę?
<laughs> Krystian! Kręci mi się w głowie! Nie no, nie no!
Ała! Chyba starczy, co?
Na szczęście nic mi się nie stało.
Spróbuj się wydostać. Jak jesteś już O! No, teraz mi koleżanka zaimponiła.
O kurde, nie da się podnieść jak <laughs> Nie da się, jestem zblokowana.
Dawaj brzuszek, hop! No dawaj. John Lennon potrafił z tego wyjść. <laughs> Justyna. No, powiem ci, że jest relaks.
Dobra, wiecie co, jednak bieda jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiła. <laughs> A kosz na pranie tak. Oceniam tą rutynę poranną na 2 na 10.
Ja tak samo, ale bym przy tym jeszcze herbatę tą samą wypił.
Tak! Billie Eilish, Snoop Dogg czy Mark Zuckerberg i wiele innych znanych miliarderów zaczyna dzień od zdrowego i pożywnego śniadania. I uwaga, bo teraz przedstawię Wam najprawdopodobniej najbardziej perfekcyjny posiłek na świecie. Składa się ono z takich składników, aby dostarczyć naszemu organizmowi niezbędnych minerałów, witamin itd., itd. Nie jestem dietetykiem, więc Wam więcej nie opowiem, ale pokażę Wam, z czego dokładnie ono się składa i właśnie sobie je przygotujemy i sprawdzimy przy okazji, jak smakuje. Będzie to, moi drodzy, shake. Zaczynamy od wlania mleka owsianego. Następnie dodajemy miarkę odżywki białkowej, trochę szpinaku, miks orzechów, pestek dyni oraz nasion chia, ogórek, kawałek banana, Szczypta cynamonu, ekstrakt z migdała, aromat waniliowy, ale to już chyba tylko i wyłącznie dla smaku i zapachu. I oto nasza magiczna mikstura, dzięki której zostaniemy miliarderami. Pachnie ładnie. No, to jest zdecydowanie lepsze od tybetańskiej herbaty.
Ej, jak ładnie pachnie.
Bo tam jest aromat, esencja z migdała i aromat waniliowy.
Zarąbiste. Banana czuć, ale ten migdał fajnie się przebija. Tak jakbyście na przykład marcepan taki jest.
Dokładnie to smakuje 1 do 1 jak płynny marcepan.
Płynny marcepan.
Oddawaj to.
9 na 10.
10 na 10, ja tak mogę codziennie zaczynać dzień.
To ja też. Jak zrobisz?
Po zdrowym i pożywnym śniadaniu większość miliarderów robi ćwiczenia krótkie, ale bardzo intensywne.
Kręci brzuchem.
Dlatego zadaniem Krystiana dzisiaj jest bycie moim trenerem i przeprowadzenie ze mną treningu.
Mogę wymyślać, co tylko chcę? To będzie najdziwniejszy trening w twoim życiu. Nie musisz odpowiadać, to było pytanie retoryczne, więc ja wymyślam na początku rozgrzeweczkę. Biegniemy, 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 biegniemy. Tak, tak, tak. Szybciej, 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 szybciej. Teraz bokiem do widza, bokiem do widza. Kopiemy się w tyłek. Tak, tak, okej. Kopaj. Pyk, tak jest, szybciej. Druga. Pyk, tak jest. Wyskoki. Od ziemi do góry. Chcesz sufitu dotknąć. Musisz dotknąć sufitu. Dawaj, no szybciej. To są wyskoki? Go! Raz, jeszcze raz. Dwa, no dawaj! Opa! Bardzo dobrze. Dawaj, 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 jedziesz. Biegasz, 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 biegasz. Buta zawiąż. Ale biegnij, biegnij! Biegnij. Musisz wiązać buta biegnąc. Biegniesz dalej. Tak jest, tak jest. Teraz kopiesz w ręce. Tak jest. Jeszcze bardziej. Nie trafiasz. Musisz trafić w rękę. Dobrze. Robisz teraz taki wyskok. Żaba. Jedziesz. No.
Nope. Nope.
Podskocz. Podskocz nogami i wyprostuj je do przodu. Jeszcze ani razu nie zrobiłaś. To musisz zrobić 15.
Nope.
Dobrze, prawie wyszło. Razem z dwóch nóg się wybijasz. Dobra, niezaliczone, dawaj, plank. Jak jesteś już w tym miejscu, to plank. Plank! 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 Deska po polsku. Dobrze, dobrze. I masowanko.
Dawaj, no plank!
Ja nie chcę już być miliarderką!
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Ja ten trening przechodziłem już, nie? Z Szakiem nie raz.
No jasne, codziennie.
My codziennie z Szakiem robimy to przed śniadaniem, przed obiadem, przed kolacją.
Tak?
A czasami się zdarzy jeszcze przed podwieczorkiem, nie?
Tak, prawda.
Tak.
O kurde.
Wchodzisz, robisz tak.
Ja zaczynam żałować tego odcinka.
Pyk, pyk i wchodzisz. Okej, teraz łapię za ręce, trzymaj się na rękach.
Nie!
Robisz pompkę. Dawaj, pompka. Hop.
Nie! Nie!
Niżej, niżej.
Spadnę na głowę.
Trzymam.
To nie ma szans.
Dobrze, jeszcze raz.
Nie!
Jeszcze raz.
Dość! Krew mi spływa do mózgu!
Słuchaj.
Mam dość tego treningu.
Spartański trening, joysticzek. Zrób z nią teraz sobie jogę, odprężcie się, tak? Medytacja. Medytacja.
Rozciąganko? No, o jest. Rozciąganko. Ale rozciąganko.
<laughs> Zrób tak jak joystick teraz, o.
Nie.
<laughs> Joystick ci pokazuje, co masz robić. O, widzisz? Tak.
Rowerek.
Rowerek. <laughs>
Tą rutynę oceniam na 3 na 10.
Ja tam gadasz, było dobrze.
Z innym trenerem byłoby pewnie fajniej.
Chyba prosto, co?
Chyba prosto. A teraz lecimy na najgorsze. Richard Branson, czyli brytyjski przedsiębiorca, miliarder i twórca, zwykł zaczynać dzień od kąpieli w lodowatej wodzie. Dzięki temu ma się zrelaksować i nabrać energii na cały dzień. I nie tylko on stosuje tę praktykę, także wiele innych miliarderów, między innymi też Lady Gaga. Ja nawet nie muszę tego testować i już wiem, że dla mnie to jest 0 na 10, ale specjalnie dla Was to przetestuję. Przygotowałam wannę zimnej wody i 10 kilo lodu. Woda ma około 13 stopni. Ile muszę wytrzymać?
Ja obstawiam tak 5 minut starczy, co? Jest zima.
Minimum.
Jakie 5 minut? Kilka to jest więcej niż jeden, czyli 2. 2 minuty maksymalnie.
Kilka to jest 5.
Kilka to jest 6, 3 razy po dwie.
Tak, wskakujesz.
To jest dla mnie największa tortura.
Go! Raz, dwa, trzy, jedziesz!
O nie. Ja wpadam w panikę, jak ja muszę to zrobić.
Justyna, masz moje poklepanko, poklepaj.
Przecież oni to robią z własnej woli, więc nie może być takie złe! Jest bardzo złe! O matko, ja będę chora na 100%. Nie dam rady, jak ja już jestem cała zamrożona.
Dawaj, musisz barki zanurzyć chociaż.
Boże, nie dam rady.
Na 2 minuty. O, jaka gęsia skórka!
Nie!
To tylko woda zimna. Słaba z ciebie foczka, że tak powiem. Co nie, Szaku?
Trochę tak.
Bardziej taki słonik morski.
Ja pierdzio!
3. Bungee! Justyna, jak coś na razie ma...
Zostaw mnie, nie gadaj do mnie teraz!
Jak coś dalej ma 0 minut, nie? Jeszcze nie zaczęłaś challenge'u. Niżej.
Dawaj, dawaj, niżej.
Niżej, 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 leszczyku. O tak. No i start.
Przysięgam, nie dam rady więcej. Proszę, zostaw mnie już.
Jeszcze 5 minut.
Dobra, uspokajam się.
Głęboki oddech. Wdech, wydech.
Przecież to jest zdrowe, przecież oni to robią, żeby być zdrowymi ludźmi.
Jak zostawiam widzowie łapkę w górę, to możesz wyjść w tym momencie, ale włączamy bąbelki.
Zostaw bąbelka. Daj mi ręcznik szybko! No weź!
Gdzie jest?
No, no.
No i dobra, jak oceniasz tą rutynę? Mi się wydaje, że dostałaś powera bardziej niż po kawie.
Daj ręczniczek, żeby
Pierw odpowiedz na pytanie.
Ja potrzebuję kucyka i cię popierdolę.
Słyszysz?
No zero, już oceniłam, zanim to zrobiłam, bo wiedziałam.
Zero!
Zero!
A energia, witalność, charyzma, zwinność.
Poczułeś kiedyś zimną stopę na plecach?
Chcesz wrócić do wanny?
Puść. Nienawidzę tego. Nie wiem, jak ludzie mogą sobie to robić. Dosłownie czuję, jakby mi ktoś posmarował miętową pastą do zębów po plecach.
No. Nie mam co mam powiedzieć na to.
Shaq O'Neal, czyli amerykański koszykarz grający w lidze NBA, czterokrotny mistrz NBA, lubi zaczynać dzień od wręczania ludziom małych sum pieniędzy, tam po kilka dolarów. Więc ja wypłaciłam kilka dwudziestek i idziemy szukać ludzi, którzy będą chcieli dostać pieniążka. Dzisiaj wręczam 20 zł każdemu, kogo spotkam. Proszę. <laughs> Wszystkiego dobrego. Dzień dobry. Dzisiaj wręczam 20 zł każdemu, kogo spotkam.
Poważnie?
Tak, proszę. <laughs> Wszystkiego dobrego. Idziemy dalej. Dzień dobry. Dzisiaj wręczam 20 zł każdemu, kogo spotkam.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Aj, też szybciej stali.
To tutaj dla pana też.
O, dziękuję.
Proszę. Wszystkiego dobrego. <laughs> Pani bardzo zadowolona, więc mamy to. Sprawiliśmy uśmiech na twarzy innych ludzi. Została nam ostatnia dwudziestka. Proszę.
Naprawdę?
Naprawdę.
Tak, mam 20 zł, tak jest.
Ale nie uciekaj, robotę trzeba dokończyć jeszcze dzisiaj.
Jest wypłata, nie ma roboty, nara.
<laughs> Po tej rutynie porannej doszło do mnie, że ja lubię rozdawać pieniądze.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> W sensie ja nigdy nie rozdawałam obcym ludziom tak bezpośrednio pieniędzy do ręki za darmo. Jakbym była miliarderem takim jak Shaq O'Neal i miałabym pieniądze, z którymi nie miałabym co robić, to na pewno codziennie rano chodziłabym i rozdawała ludziom pieniądze, bo to jest takie, że fajnie zobaczyć ich uśmiech, że oni coś dostali za darmo. Co ty, Szaku, na to powiesz?
Nie wiem, ja tam wypłatę dostałem.
<laughs> Także oceniam tą rutynę 10 na 10. Znana prezenterka Ellen DeGeneres albo współzałożyciel Google Sergey Brin i wiele innych wysoko postawionych osób lubią zaczynać dzień od medytacji. I nierzadko w tym celu jeżdżą specjalnie do lasu, ponieważ tutaj możemy się wyciszyć, zrelaksować i zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Ja jeszcze nigdy nie medytowałam, będzie to mój pierwszy raz. Sama jestem ciekawa, czy to faktycznie pomaga i jak się będę potem czuła, więc rozkładam matę, siadam na 20 minut i pozwalam sobie odpłynąć.
Uważaj na dziki.
Są tutaj dziki?
I to nie tylko ryjówki.
Jak widzicie, specjalnie przyniosłam ze sobą matę. Dzisiaj jest przepiękna pogoda. Krystian z Szakiem i z pieskami poszli na spacer, a ja się teraz wyłączam i widzimy się za 20 minut. Zamykając oczy i wyciszając się w tym pięknym otoczeniu, byłam w stanie usłyszeć każdy szelest liści i każdy pisk kołyszących się drzew. Było to bardzo relaksujące i pozwoliło poczuć faktycznie taką jedność z przyrodą. W czasie medytacji można też afirmować, czyli wyobrażać sobie różne rzeczy, które chce się osiągnąć, marzenia, które chce się spełnić. Praktykuje się również wdzięczność za wszystko, co mamy w życiu. Dziękuję się wszechświatowi za to, że nam sprzyja. Faktycznie po tych 20 minutach wyciszenia czułam się bardziej zrelaksowana przez resztę dnia, więc na pewno wykorzystam tę praktykę i postaram się teraz medytować częściej, a może to pomoże mi osiągnąć sukces. Cześć! Cześć! Co to za dzikie zwierzęta?